Dobra, słuchajcie, Dax zadzwonił, że można robić misję. Trochę się pokręciłem, żeby do mnie zadzwonił. Więc zaczynamy. Ostatnia dawka. Jest tego tylko pięć. Obstawiam, że może w mniej niż godzinę nawet to przejdę. O, nawet w ogóle nie ma poziomu trudnego do odpalenia. O, kamizelka w przecenie. Więc pewno zgaduję, że też będzie jakiś event z tym związany, żeby był poziom trudny. Teraz dobre jest pytanie. A to zaczynamy z kasetką. Ciekawe, ile takich kasetek ogólnie będzie, nie? Powinno być dobre pytanie, skąd on w ogóle wziął R P G? Likwiduj porywaczy. Hmm. No dobra, właśnie w ogóle powinienem pozbyć się, nazwijmy, problemu. W ogóle R P G sobie nie kupiłem. Dobra. Będziemy się ich w ten sposób. Nie wiem, ogólnie pomysł strzelanina, tak mogę powiedzieć. Tylko ten wrak tak bardzo mi tutaj przeszkadza, że... Naprawdę. Dobra, patrzcie, tutaj coś się zaczyna dziać. Pozbądźmy się. Z ostrzał ja w ogóle dostałem. Patrzcie, ja w ogóle już prawie, że padłem. Dobra, użyjmy sobie dwóch kamizelek. Tego bym się naprawdę pozbył wraka. On tak przeszkadza. Dobra, i co? Tu walimy. Tam jeszcze został. E, to w ogóle wam pokażę przy okazji, jak to się robi. Tu wchodzimy w powiadomienia i zmieniamy z częstotliwości na godzinę. Dobra, Dax trochę zraszował aż do przodu, bo nie mógł wytrzymać tej presji. Że jeszcze się z tym walimy. Że to jeszcze trwa. Kurde, cały czas patrzcie, cały czas ostrzał. Tutaj jakaś walka z helikopterem teraz. Próbuję trafić tego. Jeszcze tutaj pozbądźmy się tych, tych. Więc tak, Dax tutaj nieźle daje radę. Już ostatecznie już koniec? Dobra, pojawili się następni. Ale naprawdę, walka to tutaj aż mnie przerasta, nie? Tu się, tu się walimy, tu się walimy. Tutaj ten helikopter. Coś jeszcze tu będzie? Nie, nic tu nie będzie. O nie! I padłem. Ty, ale naprawdę na tej pierwszej misji tyle strzelania tutaj jest, że jest naprawdę interesujące. No nie wiem nawet, jak tutaj mogę to skomentować po prostu inaczej niż po prostu, że mamy dużo walki. Strasznie. Walki to tutaj jest sporo. Trzeba mi wierzyć na słowo. Nie wiem, że jak to się pozbędziemy, trochę lepiej tu będzie. O, tu ty, na plecy nam poszedł. <laughs> Jeszcze się boję w ogóle. Naprawdę my tutaj tak obrywamy, że uwierz, uwierzcie mi. I co teraz? Udaję się do Daxa. Ogólnie to, nie wiem, powiem, że na razie była całkiem duża strzelanina, dużo walki. Nie wiem, w sumie chyba tyle, nic więcej na ten temat nie da się powiedzieć. Kascenka dosyć ciekawa tylko była. No i to chyba tyle, no. I tak, czyli w pierwszej misji mieliśmy po prostu strzelaninę. Nie wiem, rzucę wam ocenę misji. Moim zdaniem, tak autentycznie, to szczerze wam powiem, ta misja była trzy na dziesięć. Albo może tak opowiem.
Jak ktoś zna już po głosie, to doskonale wie, że... O, dostałem sto tysięcy w ogóle. Że no nie należało to do najciekawszych rzeczy. Swoją drogą możemy zobaczyć, yy, mianowicie statystyki, nagrody. I tutaj zjechać do Los Santos Drug Wars. Coś tu się więcej pojawiło? No mamy tu. A coś więcej jest? Nie, tylko się te misje tutaj, tej dawki teraz pojawiły. No, ale mamy tylko cztery misje. Za każdą sto tysięcy w ogóle się dostaje, to też jest ważne. Dobrze. Dobrze, tak, dziękuję, dziękuję. No, pomożemy w sprawie, bo w sumie to jest jedyna rzecz, jaką mam aktualnie do roboty. Ale mówię, no pierwsza, pierwsza misja z drugiej dawki to jest była, mówię, trzy na dziesięć. To nie było nic ciekawego. Autentycznie. Nuda. Nuda chcę wręcz rzec. Zobaczmy, jak wygląda druga misja w takim razie. Udaj się do kryjówki gangu, aby znaleźć podejrzanego. O, patrzcie w ogóle, co ciekawe, na przykład w tej misji nie mam do dyspozycji atomizera, bo tutaj widzicie, ta bryka mi utknęła, nie przejdzie. Chciałem się uwolnić tą bryczkę, ale niestety nie. No pierw pojadę sobie na ten punkt A, żeby go zobaczyć. Wezmę na przykład to auto. W sensie, no nie wiem, no nie wiem, czego mogę się tu spodziewać, ale chyba Kuruma mi się tu nie przyda. Wiecie, no nigdy nie wiadomo. Może Kuruma będzie akurat idealna. No zobaczmy w takim razie drugą misję. No mówię, kontynuacja wątku z pierwszej. Ale drugą misję już zaczynamy bez cutscenki, to też trzeba zwrócić uwagę. Tu już cutscenki nie ma. Aha, dobra, czyli trzeba zmusić ich do gadania, przez co będziemy właśnie pozbywali się, nazwijmy to, że pomagierów. Dobra, tam mamy głównego gościa. Ich się pozbądźmy. Jeszcze tutaj został jeden. Dzień dobry. Aha, czyli jeszcze mówicie, że była tutaj szansa, nie wiem, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że trafię dobrze. No dobra, no tak wymyśliliście. Chociaż jestem ciekaw, czy było rzeczywiście pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy muszę i tak obydwie zrobić, żeby się dopiero dowiedzieć. To jest też dobre pytanie. Dobra, to mamy znowu to samo. Dobrze, no to w takim razie znowu zróbmy. To teraz mamy lostów do pokonania akurat. To akurat ma większy sens. Dobra, tutaj tego pozbądźmy się, tego gościa i jeszcze tutaj ostatni. Aha, czyli... Dobra, biorę tego woza od lostów. W ogóle swoją drogą to chyba to Burrito Gangu, tym, którym aktualnie jadę, to jak dobrze pamiętam, to chyba to jest pojazd, który jest najrzadszy. Chyba to ta była wersja, chyba że jeszcze inna była. Pewności nie mam. Inna wersja, to nie ta wersja. Inna, inna, stanowczo inna to była, jak wam powiem. Na pewno, na pewno inna to była wersja. Ale jest taki właśnie pojazd od yy, chyba Lostów właśnie on jest, który jest najrzadszym pojazdem w ogóle w grze. On jest taki rzadki, że szansa na jego wylosowanie to jest tam w setnych procentach w ogóle. Dobra, dzień dobry. Trzeba się pozbyć tutaj znowu pomagierów. Już widzę gościa.
I pogadajmy z tym. O kurde, aż telefon wyciągamy. Dobra, teraz idziemy na wyspę. Ej, to jeszcze w ogóle to się ciągnie ta misja. Znowu się uleczmy, użyjmy armorów. W takim razie pojedźmy na tę wyspę. Niech będzie ten pojazd. Aha. O, od razu mi zaznaczyło. Nie, sądziłem, że ściągniemy tych gości i to jest znowu koniec misji, nie? Że jak mam być z wami szczery, to w sumie niby została udostępniona praktycznie ostatnia rzecz z tego D L C, ale pojawi się jeszcze jedna, tak wam już powiem. Nie została dodany jeden randomowy event, aż, aż jeden randomowy event nie został dodany. Także no niby to jeszcze nie wszystko, ale raczej mówię, raczej on się nie pojawi w marcu, tylko już strzelam, że w kwietniu będzie ten jeden randomowy event. Wtedy będzie dodane dosłownie wszystko. Tak absolutnie. Już nic nie będzie kurde do wakacji. Chociaż nie wiem, czy mówię taki wątek fabularny, pseudo. Nie byłby fajny, jakby nawet się to pojawiało raz w miesiącu, wiecie, na przykład taki pakiet, na przykład, nie wiem, nawet nie, nawet nie pięciu misji, tak jak teraz, tylko po prostu mały pakiecik by się pojawiał. Nie wiem, chodzi o ten magazyn? Nie ten magazyn, no dobra. Ale mówię, jakby się takie coś pojawiało, nawet mówię, raz na, raz na miesiąc, nie byłoby to takie złe, tak szczerze, do odgrania. Chociaż bardziej trzeba by zobaczyć na statystyki. Dobra, to są jakieś boty, to się nie liczą. Dobra, mamy hakowańsko. Stara gra bardzo, nic nowego w zasadzie. Dobra, tu mamy w takim razie, to są dowody, będziemy robili. Okej. Tak wystarczy? Okej, dobra, to jest sfotografowane już. Nie wiem, może tak pochodzę, to od razu szybko sobie wszystko z-, z-, zbiorę. Tu mamy jakiś kolejny dowodzik. Mamy jedno, jeszcze gdzieś jeden będzie. No i dobra, mamy wszystko. Dzień dobry. Druga misja, szczerze powiem, akurat zaskakuje, że spodziewałem się, że znacznie mniej od niej. Mam być szczery, a tutaj proszę, to jeszcze jakieś szukanie. To jest w zasadzie ciekawy trop. No, po prostu skomentowałeś to, że no, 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 no. Dosłownie tym, że już był taki atak. Dobra, to ich dobijmy i bierzemy kartę dostępu. Zabieramy i co? Wracamy z tym do Freak Shopa, czy na tym kończymy? O, opuszczamy pierw wyspę. Proszę, patrzcie, ile tutaj w ogóle mamy tych... Jaka to jest strzelanina. Szczerze sądziłem, że taki skok powinien wystarczyć. On do niczego mnie nie doprowadził. Dobra. Zaliczyło. Trochę trzeba było przejść. Ale trzydzieści tysięcy jest. Mówię, no to akurat była dłuższa ta misja. Zaskoczyła mnie szczerze, myślałem, że będzie znacznie mniejsza. Mówię, jak tamta pierwsza to jest trzy na dziesięć, to bym tak szczerze ocenił tak pięć na dziesięć. Taka, mówię, średniawka strasznie, naprawdę. No z... nie zachwycała. No i dobra, podlećmy sobie, bo zaraz dostanę telefon od Daxa, no to trzeba potem podlecieć. Zobaczymy, jak będzie wyglądała misja numer trzy. Czekam w zasadzie na telefon, na telefon już od razu przychodzi. Idziemy do Freak Shopa. Akcja numer trzy. W zasadzie jestem już trochę ponad w połowie, to trzeba to powiedzieć. Cutscenki już żadnej nie ma. Idziemy do tej siedziby. Co się wydarzyło między Cutscenkami to jest dosyć dobre pytanie, nie? Okej, czyli po prostu na karcie zobaczyliśmy, że jest z tej firmy i dlatego tam pojedziemy. Dobrze, to w takim razie wyjaśnił mi fabułę dwuzdaniowo, dlaczego tam jedziemy akurat. No i dobra. Oto użyliśmy tej karty i teraz wchodzimy w takim razie do tej wytwórni farmaceutycznej, żeby zobaczyć, co tutaj jest w środku. I w środku mamy coś, co przypomina trochę szpital. Zobaczcie, mówi, że mam uważać na strażników. Ja czy jak będę ściągał ich, to wystarczy. No to się na najwyższe piętro, bo to wiecie, zawsze pięćdziesiąt expo, pięćdziesiąt expo mi piechotą nie chodzi, co nie? No, teraz to się nie da nawet, trzeba go po prostu ściągnąć. Dobra, dobra, patrzcie, tu ściągamy. Ale to chyba to pomieszczenie też już gdzieś było, bo nie oszukujmy się, gdzieś musiało być. Kurde, w G T A już. Albo to jest jakieś przeskinowane jakieś pomieszczenie, no bo kurde, ciężko jest mi tak powiedzieć. Albo ty, ja wiem, co to za pomieszczenie jest. Eee, jak byliśmy Michaelem w fabule. Było takie, że byliśmy w worku przeniesieni do jakiejś jednej, do jednego pomieszczenia. Być może to jest to właśnie. Trochę tylko, że przeskinowane troszeczkę. Poszukaj trop. No tutaj coś mamy. Klucze. Czego nam się przydadzą klucze? Wszyscy tutaj w ogóle tak leżący. A mamy kolejną rzecz, jakieś notatki. Dobrze, to podnosimy notatki. I to wszystko. Udaj się do piwnicy. Dobra, to znowu się tutaj uleczmy. Dobra, reloadzik. I teraz znowu przebiegamy. To się chowa. Gościu. Tam nie wejdziemy, to jeszcze w dół. No tutaj się chowa. O. Dobry. Dobra, otwieramy drzwi. To do tego były te klucze. I wchodzimy z buta wjeżdżamy i ta za nami wchodzi. No dobra, tu jesteśmy w garażu Import-Export. W ogóle swoją drogą w końcu dobrze, że jest ta, ta postać, która tam nam pomaga, nie? W sensie oni, że nam tutaj w ogóle pomagają. Gdzie się chowa ten gościu? Tutaj się gościu walni. A ty mamy tego gościa. To jest z nim kurde tylko nie tak. W ogóle swoją drogą cutscenka w trzeciej misji, nie? I tu właśnie spotykamy naszego doktorka z fabuły. Swoją drogą to jest dosyć ciekawe wykorzystanie postaci, która w fabule w zasadzie nie była aż tak bardzo użyteczna. W sensie użyteczna pod tym względem, że jakiś jej wątek nie był bardzo znaczący, o może bardziej to mam na myśli. Że jak mam być szczerze powiedz powiedzieć, jak on tak powiedział, nie, że, że będziemy bogaci, nie? Tymczasem moje konto w G T A Online. No i dobra, wyjeżdżamy sobie i to będzie... Nie będzie jeszcze koniec, musimy jeszcze uciec. Zaczynamy tutaj jeszcze ucieczkę. Dobra, no to w trzeciej misji udało nam się tego gościa już zdobyć i... No, to chyba będzie w takim razie też już koniec, bo jedziemy go zawieźć. No, tych się pozbądźmy, żeby nam nie przeszkadzali. Generalnie mogę powiedzieć, że trzecia misja była trochę ciekawsza od drugiej, ale też on za bardzo nie porywała. Tak autentycznie, to nie było jakieś nie wiadomo co. Tak szczerze.
Ale było o wiele ciekawsza od drugiej. Dobra, teraz jesteśmy kolejne osiągnięcie. I znowu udajemy, znaczy udamy się. Pierw musi do mnie zadzwonić. Jak wygląda w ogóle moja sprawa z przekąskami? Jak to stoi? Trochę kończą, ale być może wystarczą. Jeszcze wystarczająco. Teraz zrobiłem w takim razie misję czwartą. Zobaczmy, jak misja czwarta się będzie prezentować. Tam coś w osiągnięciach było, że jakaś bitwa ze klonem. Że, nie wiem, zaraz zobaczymy. Do kampera mam wejść, mówisz? A, ja sobie po prostu mam załatwić samochód jakiś. No nie zrespił się żaden inny. Także myślałem, że chociaż będę mógł do nich wejść do wozu, że oni prowadzą. Tym razem. <laughs> Kurde, jakbym się przyjechał, to ja potem jeszcze raz to już nawet wybuchło. Dobra. Ja tu se dojechałem se. W takim razie ja se tutaj teraz powalczę se z nimi se jakoś, że jakbym coś jeszcze trafił. A, patrzcie, mam się przez główne wejście. Czyli co ja po prostu mogę zrobić? Rasza dosłownie? Chyba na to wygląda. O, patrzcie, ty. Zielony kosmita. To chyba myślę, że Rockstar nawiązuje do tego. Dobrze, patrzcie, nawalamy w takim razie. Proszę, ty, mamy teraz tego do pokonania, jego klony. Ja nie mogę trafić w ogóle. Mogę, nie wiem, pozbyć się tego... Pozbyć się ich można, czy coś? O, patrzcie, ty, to ja jestem. Lol. Bałwanek. Bałwany biją bałwana. Ja myślę, że tutaj już będzie po prostu problem. Pokonywać samego tutaj siebie, to już tutaj jest już poważna sprawa. Twój najgorszy wróg. Dostałem w ogóle osiągnięcie pod tym względem. Ciekawe, ile takich gości musiałem swoich pokonać po prostu. W sumie na tym miejscu można byłoby, jeżeli dobrze by się to ogarnęło, no to wytrwać i zrobić sobie tą trofkę pewno na platynę od razu. Tak strzela mnie, że pewno byłoby to możliwe. Ale o to w takim razie chodziło tam. Zaraz zobaczę jeszcze na osiągnięciu, ile teraz potrzeba na złoto, bo srebro udało mi się zrobić, to była przedostatnia misja. Znaczy była lepsza od trzeciej, to jest dobre pytanie. Nie wiem szczerze, jak mam być z wami szczery, czy była lepsza. Moim zdaniem nie za bardzo. Jak mam być <laughs> tak naprawdę powiedzieć, moim zdaniem nie bardzo. trzydzieści, tu pewno pięćdziesiąt trzeba razy pokonać siebie. No i tu będzie ostatnia misja. Dobra, no i idziemy w takim razie do Daxa na ostatnią misję. Zaraz wam nawet też powiem, jaki będzie czas, jak nam to szybko poszło, czy w ogóle to nam jakoś szybko poszło. Ja mówię, zaraz tam podjedziemy do tego freak shopu, zaraz zobaczymy. No i dobra, odpalamy w takim razie ostatnią misję. Dobra, jedziemy do Veluma. To jest pierwsza sprawa. Dobrze, no to ja wchodzimy do Veluma. Ja też tutaj wchodzę. W takim razie będziemy lecieli sobie. Lecimy na lotnisko Los Santos. No to dobra, no to wybrali jeden z najwolniejszych pojazdów, jaki szczerze mogli wybrać, jeżeli chodzi o tą misję. Bo szczerze, Velum to nie należy do najszybszych samolotów. Dobra, no to lecieliśmy na lotnisko, żeby teraz pożądać, podążać za tym samolotem. Dobra, to jest nawiązanie w ogóle do Nie no, też do fabularnej misji, to też było w G T A tym. Też było w fabule, chociaż bardzo podobna misja była w zasadzie w tym. W San Andreas. Że tam się wjeżdżało na motorze. No to też było w fabule. Dobra, tu nam się to otwiera. I w takim razie nasza postać robi lot tam. Nie dobra, i zaczynamy w takim razie nawalankę. Czy w ogóle tak mogę? Ziup. Sądziłem, że coś więcej padnie, ale nic nie padło. Dobra, no to co? Przyjmuję teraz stery tego samolotu, czy co? Jest proszę ten nasz doktorek.
But I'm afraid your time is up.
Forget him. It's the chemicals we're here for. Can you land this fucking thing or not?
Teraz jest polotem z... Dobra, lecimy w takim razie samolotem. Akurat dla naszej postaci, nazwijmy, kierowanie samolotem czy czymkolwiek innym w sumie nie powinno być trudne. Nie ma co się oszukiwać. Ja obawiam się w takim razie, że teraz na tym lotnisku pewno będzie jakaś strzelanina wielka, bo jeśli tak będzie wyglądał finał, to szczerze jest jakiś nudny. No dobra, no polecę, zobaczę. Po co nam w ogóle te chemikalia, od tego trzeba zacząć. W ogóle strasznie mnie gra spowolniła, swoją drogą chcę powiedzieć, że ja tak sam nie wylądowałem. Jedziesz mule, no jednym z najgorszych pojazdów, jak chyba jaki mogłeś wybrać. Eee, jeszcze tutaj, proszę. Załadowana ciężarówka. Trochę mało, teraz tu walczymy. I tu mamy jeszcze jakiegoś gościa na pomoc. Dobra. Załadunek ciężarówki idzie. Coraz więcej patroli się tutaj pojawia, powiem. Coraz więcej mamy gości. Dobrze, walimy, walimy. Pyk, pyk, pyk. Ja coś czuję, że kurde, dostajemy coraz większy łomot tutaj. Tak chcę wam powiedzieć. Patrzcie, tu jeszcze słotowcy się pojawili, to już w ogóle. Już mi się nawet skończyły jakieś fajne przekąski. A z tymi najgorszymi już, już walę. Dobra, tutaj kolejny. Jeden do ciężarówki. Ja jestem kierowcą. Czyli dobra, zostaję tam jako wabik. A my odjeżdżamy do tego freak shopa. Szczerze sądziłem, że to będzie jakiś trochę ciekawszy finał. No na razie powiedzmy sobie szczerze, no, no nie należy to do nie wiadomo czego. To tak trafiłem idealnie w ten słup, że naprawdę. Wiesz, swoją drogą, jak tam staliśmy, to w ogóle był... Słotowcy się pojawili, a oni są przy piątej gwiazdce tylko. Dobrze pamiętam. Mamy tylko trzecią. To za tym idzie, no, z samego początku. Dobra, nie wiem, pozbędziemy się w końcu tego helikoptera, czy coś? W sensie, czy on się sam jakoś poobija tak, żeby się zepsuł, najlepiej by było. W zasadzie to się stało. Rozbijał się tak, że... A, ale na jego miejscu pojawił się nowy. Zrespił się po prostu. To jest kurde. Czemu nagle się tak łatwiej gubi tą policję? Jak jechałem, to żaden, jak to mówią, żaden się nie chciał zgubić. Teraz nagle wszyscy chcą się zgubić. Wszystko znika kompletnie z radaru. To jest takiej kategorii... Tu jeszcze zostały jakieś pozostałości. No i co, zawozimy to...
Here's my suggestion. Sit in the freak shop and start mainlining the good shit Until we forget how our feet work. Who's with me?
Się zbugowało mi. Muszę sobie pomóc pistoletem. No bo się nie wyciągnę, nie? Trochę wytrzymałości znowu poszło, ale no co ja mam lepszego do roboty? Znaczy co ja mam lepszego do roboty? Jak ja mam go inaczej uwolnić, nie? No nie uwolnię. No i co, zawieźliśmy tą. I to jest koniec. Tak wyglądał finał, finał piątej dawki. Jak mam być z wami szczery, to ten finał jest tragiczny. Gdzie ja trafiłem w ogóle? To jest moje dobre pytanie. W ogóle powinno brzmieć dobre pytanie, dlaczego akurat pod górę Chiliad znowu trafiłem. O, to swoją jest droga Montana. Nie wiem, i to tyle? To koniec? No jak widzicie, on powiedział, że da mi jakiś tutaj znak, nie? Że niedługo da mi znać, co się tam wydziało, wydziało w tej kwestii. Tak. Ale oficjalnie to jest jakby koniec tych misji, no bo no jak spojrzymy, to zobaczcie, że już mamy tutaj po prostu koniec. No jedyne tylko co jest, no to wsparcie dwa, czyli żeby ukończyć ostatnią dawkę jako członek organizacji. To wszystko, no nie ma nic więcej, nie ma więcej osiągnięć, więc to tyle, jeżeli chodzi o to. Zajęło to mi godzinę i dziesięć minut. Ja mam być z wami szczery, poza jedną misją, szczerze, to był wątek dosyć nudny. Autentycznie, naprawdę nudny. Tylko co się stało w takim razie z furą? Gdzie jest fura do zdobycia? Czemu nie mam fury? Jak odebrać furę? Na razie jeszcze furki nie ma. Może będzie później. Może nie wiem, może jeszcze coś ma się pojawić. Patrzcie, zaznaczyła się ikonka żółta tutaj. Przedmiot. Poczekałem trochę i się pojawiło, także podjedźmy w takim razie po samochód. Weźmy w takim razie opresora. No ale ogólnie, jak zakończymy obydwie dawki, dostajemy po prostu telefon pewno czy coś. Także podlećmy sobie, mówię. No to jest chyba po prostu jak odebrać samochód. Obstawiam. Tylko że trzeba skończyć pierwszą dawkę i drugą i ostatnią część dawki jako host, nie? Wszystkie jedenaście misji trzeba przejść. Z tego co wiem, ten samochód kosztuje aż trzy miliony. Także to jest dosyć sporo, trzeba to przyznać. Zwłaszcza, że naprawdę dosyć dużo tych misji jeszcze się dostaje, bo trzeba doliczyć, że jeszcze za te kolejne pięć misji, no mamy kolejne pięćset tysięcy. Więc na tuning może starczy. Dobra, już w końcu doleciałem z tej góry Chiliad. Trochę to trwało, gdzieś jest pewno z dwie minuty, ale w końcu doleciałem. Jadę, jadę, jadę. Nawet, nawet to wygląda. Chyba znaczenie to trzeba powiedzieć. Klikam F w takim razie. I wybieram w takim razie, gdzie chcę go zaparkować. Mogę do salonu gier? Mogę go dać do salonu gier. I proszę, widzicie, ten pojazd można wyposażyć w warsztacie agencji, w takie rzeczy różnego rodzaju. Od razu już powiem wam na starcie, że jest dosyć szybko. To czuć, czuć moc w tym samochodzie. Plus jeszcze do tego będzie miał ulepszenia i money. I tak oto kończy się Ostatnia część dawki. Powiedzmy sobie szczerze, te pięć misji mogli dać od razu. Autentycznie, teraz wam mogę powiedzieć. Nie warto było czekać aż tyle czasu, zanim no moim zdaniem wątek nie był jakiś mega ciekawy. Chociaż w sumie wątek pierwszy też nie był <laughs> zbyt ciekawy. Nie było to najciekawsze doświadczenie, no trzeba to przyznać, ale fura jest spoko. Hajs też jakiś się dostało. Powinno brzmieć pytanie, co w takim razie uważam, że powinni zrobić lepiej, żeby to było warte do zagrania. Jak ja bym wiedział, jak robić to lepiej, uwierzcie mi, że pewno to się, to, to musiałby być dobry level design zrobiony, byłbym pewno jakimś level designerem. Ja tylko przeszedłem tą misję, więc mogę ocenić, że no, no, no naj, do najciekawszego wątku to nie należało i podsumowując te pięć misji, to jest jakieś, nie wiem, trzy na dziesięć, tak szczerze. Naprawdę, to nudna kompleta. Kompletna to była. To jest, mówię, w kategorii, że można w zasadzie pominąć tę misję i nic nie stracicie, tak szczerze. Mówię, po co on w zasadzie wrócił ten nasz terapeuta, nawet nie wiadomo dlaczego on w ogóle wrócił, to <laughs> trzeba od tego zacząć. Do czego on był w ogóle potrzebny, nawet, mówię, nawet żeśmy się go ostatecznie nawet nie pozbyli, żeby... A, swoją drogą. Nie jest to istotne. Istotne jest to, że misje zakończone, w sumie nie ma już nic praktycznie do roboty, G T A. Także to tyle. Fajnie się grało, fajna była gra. Także no co, to byłoby na tyle, do następnego, cześć.